Teraz jest to odcinek na same kilach, jak zabijam e, Prosibym Was o niekończenie edycji, bo edycja jest naprawdę super na i się podoba. gram dalej. Zapraszam do oglądania. E, ten dnc uh -huh. Nie wiem, gdzie. Dobra, Sieć, O dnc jest. To jest zabijam. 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 się? Dobra.

Zabić no. go o tego Rob, że nice. on no, jest ja. najszybszy Ale zawsze coś W no. sumie ta edycja jest spoko, tylko wiem, że Ludzie nie drągają i... no. Już mało ludzi gra, znaczy mało no, 1600... Przejebane, nie, nie mam foxa, nie? No cześć. Cześć. to jest sporo ludzi Nie, leż nie Właśnie impuls, Tak, Tak, w kanionie ty... impuls wiesz co, jakiś ty zrobił Znale. Zaprosił mnie na tego, na spawn'a i dał mi 10 koksów To nieźle Tak z dupu A jak zabija Zabijam Nice, Daleko rzucił? Ja, nie, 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 zgłoszę, no, no, dobrze Spróbuj zabić nas. do kuba wygnie? Wy jesteście na posterze. Kuba ma na prawo. Dobra jest karta. Ja wiem, że nie zniknę na pewno. Na prawo ma Kuba. Tutaj ma Kuba, kurwa piegosz. Teraz krzyczą głos do kogo w końcu znaczy. I ja wiem, że cię w kurwia jedno. I ja wiem, że nie zniknę na pewno. Spróbuj zabić nas. Najs. Najs. Na kogo w końcu znaczy czas. I ja wiem, że cię w kurwia, kurwia, kurwie. Ja wiem, że cię w kurwie, w kurwie. Zabiję. Polezam. Masz go tam. Nie w kurwa, w kurwa. go, flee